Dzień dobry wszystkim oglądającym na YouTubie. Może wam się niektórym wydawać, że zawód streamera jest prosty, że po prostu siedzisz i grasz w gry komputerowe. Masz w chuj siano, oglądają cię ludzie, rozpoznawalność kobiety, pieniądze, ale w tym wszystkim najgorsze jest ona. Dota. Uzależnienie, które niszczy komuś życie. No mam tylko takie wprowadzenie, bo jest jeszcze jedna gorsza rzecz, o której wam zaraz powiem, ale jestem po 30-godzinnym streamie, po którym spałem kilka godzin, po czym wstałem, by znowu streamować 18 godzin, po czym spałem teraz jakieś 3 godziny i wstałem, żeby znowu streamować. Bo muszę grać w gry, ja tak uwielbiam granie w gry. A to zmęczenie to jest nic. Nic przy tym, że właśnie wyszedł jakiś nowy trailer do Diablo 4 i właśnie go będę musiał obejrzeć. To nawet nie wiem, gdzie on jest. Jest! Diablo 4. Diablo 4 Season of Witchcraft. Inside the game. Jezu. No to co, oglądamy sobie zapowiedź. Oglądamy. Patrz, jak to z Nadinem wzięliśmy to Diablo na dwa baty. Po angielsku czy po polsku? Kulisy gry. Nie no, po angielsku sobie obejrzymy. Ty, nie gadaj, że to będzie... To będzie...
You work
Nie, dobra, są napisy tylko. No to oglądamy z napisami.
In the Season of Witchcraft, the
Świetny dźwięk dostroiliście. To ja, czy to oni?
tree is missing some of its heads, which, spoilers, is actually a big deal.
Someone has stolen heads from the Tree of Whispers, and it is the Wanderer's role to discover the mystery behind who is taking the heads and to what end.
As you progress through the storyline, you work with the Coven, and in exchange for your help, they will give you their own powers.
Pogromca Pełno.
And then you can utilize these powers in Season of Witchcraft.
If you're not familiar, the Tree of Whispers is this ancient tree.
Poczekaj, wprowadzał Mage Blooda? Tak jakby jako mechanikę sezonową? Zabijesz moba i dostajesz jego moc? Ja dobrze zrozumiałem?
Help, they will give you their own powers. And then you can utilize these powers
Ej, nie, to nie oni, to u mnie jest jakoś giga głośno. Poczekajcie, bo ja chyba po wojaku. A, zajebiście tutaj. Staram taką specjalną klawiaturkę od Redragona. I właśnie tutaj sobie takim pokrętełkiem zmieniłem głośność. Zajebiste. Nie musiałem na nic innego patrzeć. No super sprawa tego. Pyk, pyk, pyk. Tak o. Jakbyście też chcieli mieć taką klawiaturę, to oczywiście link w opisie macie.
in Season of Witchcraft.
If you're not familiar, the Tree of Whispers is this ancient tree with heads. You can come and ask for favors from the tree itself, but it will ask for something in return.
Notoriously, no one has been able to get out of their deal with the Tree of Whispers, until now.
Who is it that's been freeing these heads from the Tree of Whispers?
Odkryj tajemnicę.
And what are the fugitive heads themselves trying to accomplish now that they're free from the tree?
Nie wiem, ja chyba z tym Magebloodem to wymyśliłem.
And these stolen heads are scattered all around Sanctuary, causing chaos and spreading strange rot, taking over the bodies of the living.
Fabułka.
Head rotten are what happens when a
Ej, Blizzard to znowu robi, tak? Czyli teraz w grze, w której cały czas jest problem z ilością modeli i potworów, to znowu się wprowadza model, który jest po prostu z naroślą jakąś. Wcześniej zmienili kolor, teraz dodali narośl. To jest 8. sezon, to będzie, jeden dodatek za nami. Myślę, że idąc tym tokiem, to Diablo 5 będzie miało z 10 mobów przynajmniej, nie? Więcej.
head rotten are what happens when a head from the Tree of Whispers attempts to graft itself onto an already living creature to reclaim that life. They retain some of the tree's power. Brambles and roots grow along the inside of these creatures, bursting out and causing them to essentially have a head detach.
To chyba nowe.
And they don't mind sacrificing their living victims in their pursuit to live again.
Te chyba nowe. Znaczy nowe, ale zrecyklowane.
And they don't mind sacrificing
Przecież to jest model czarodziejki chyba, nie? To jest model Barba. Nie wiem, czy Barb tak stoi, to jest na pewno model czarodziejki, nie? Jak ktoś grał Barbem, potwierdzi, to jest model Barba, a to jest model Łotra. Czyli modele po prostu poprzerabiali. Ale w fajny sposób, to muszę przyznać. To z taką głową przyrośniętą na kiju to zajebiste.
their living victims in their pursuit to live again.
During the course of the Season of Witchcraft, you're going to work with different witches to help solve the mystery of the missing heads.
The Witches of Hawezar are a coven of witches and chose to serve the Tree
A wy widzicie różnicę tak jakby pomiędzy opisywaniem patchy i kontentu przez Grinding Gear Games i przez Diablo 4? Czy to jest taka sytuacja, że Grinding Gear Games wchodzi i mówi tak, nowa mechanika, to, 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 takie zmiany balansowe w tym sezonie stawiamy na to, na to, na to, ta klasa została tak zmieniona, tego skilla tak przerobiliśmy, no nie? A tutaj tajemnica, nowy questik, fabułka, o co chodzi w fabułce, ktoś to będzie musiał rozwiązać, może to będziesz ty, graczu. Będzie nowy questik, możesz go wziąć w tym mieście. A gameplayowo chuj wie, co się zmienia, nie?
of Whispers in exchange for its power. At this point, hatred is spreading all throughout Sanctuary, and for the first time, it's managed to launch an attack at the Tree of Whispers, and though the tree is still standing, it's definitely worse for wear. And the witches that are bound to the tree have to set things right, investigate, hunt down these heads, and through gathering strength in their witch powers with the
Co to do chuj nędzy ma być? Jakaś gra detektywistyczna, że tu jakieś dochodzenie będziesz robił?
encroaching threat, they will be able to uncover what the mystery is.
In exchange for your help, the witches are
Ej, zauważyliście, że po tylu sezonach Diablo 4 oni nadal nie wpadli na jakikolwiek sposób użycia formuły otwartego świata, którą tak chętnie przeforsowali do tej gry? Oni nadal nie wiedzą, co z tym zrobić. Ten otwarty świat jest nadal martwy.
offering you their witch powers. And this season, you're going to be able to tap into three major categories of witchcraft power.
Una has eldritch powers, which are tied to the cycle of life and death.
Eldritch powers are the witch's form of dealing damage directly to enemies in the form of fire damage, burning damage, shadow damage.
Kurwa.
Galena
Cokolwiek to dziwi, że oni wymyślili jakiś nowy system rozgrywki, który nie jest związany z zadawaniem obrażeń. Bo mnie nie. Po tylu sezonach, po tylu zapowiedziach, po tylu próbach zmian, nowa mechanika to jest nowy sposób zadawania obrażeń. Kurwa, nieźle, nieźle, nieźle. Nie wiem, może fajnie byłoby jakoś rozszerzyć wertykalnie albo horyzontalnie sposób tworzenia buildu, tak jak zrobili to w PoE kiedyś, jak na przykład dodali dodatkową ascendancję dla kogoś, jak dodali na przykład dodatkowe drzewko rozwoju w broni, może jak dodali klastery kiedyś w update'cie, które finalnie zostały w grze, jak dodali tatuaże kiedyś do gry. Bo chyba na tym polegają, kurwa, patche, że dodajesz jakąś kolejną oś rozwoju i Path of Exile to chyba rozumie, ale Blizzard ni chuja nigdzie on tego nie czai. To są totalne patafiany. Oni nic nie kumają. I niech zgadnę, teraz na pierścieniu to masz, na postaci, na amulecie, bo już zauważyliśmy, że był pewien cykl, nie? I oni za każdym razem, jak coś wprowadzają, to to jest tylko na dodatek i to nigdy nie zostaje w grze, żeby to później można było zrecyklować. I to jest chyba jedyny powód tego. Może jeżeli oni w tym Diablo by wzięli te wszystkie osie rozwoju, które wcześniej wytworzyli, to mielibyśmy tu do czynienia z jakąkolwiek głębią. Bo były już osie rozwoju amuletu, były osie rozwoju ringu, nie? Były dodatkowe osie rozwoju potem w dodatku runami zbroi, nie?
has power over
Dlaczego to tak źle wygląda? Nie wiem, ale faktycznie na tym ujęciu to wygląda paskudnie. Jakby to koloru w ogóle nie miało odpowiedniego i cienia. Ja się zgadzam z tobą. Wygląda paskudnie na tym screenie. Wygląda jak jakaś gierka z PSA 3. Nie wiem, Rayman Legends chyba lepiej wygląda, tak mi się wydaje. Niż to. Faktycznie paskudne to jest.
psyche, which is illusion and seeing the unseen.
Powers of the mind, will, and soul, and they're the ones that protect you in battle. Growth and decay
Ja nie wiem, po gameplayu w Path of Exile 2 ja nie mogę patrzeć na żadnego innego hack and slasha.
powers are powers of the swamp.
Caden deals with the body, disease and poultices, familiars.
They're the ones that decay your enemies and heal you in
Oni chyba zatrudniają ludzi od narracji do pisania gameplayu w tej grze i liczą, że to się jakoś połączy ze sobą. To problem jest taki, że jeszcze zatrudniają chujowych ludzi do narracji.
Jest problem obecnego Blizzarda. Zatrudniają nieodpowiednich ludzi na nieodpowiednie stanowiska, tylko ludzi jeszcze zatrudniają, jeżeli by ich dać na ich adekwatne stanowisko, to i tak by sobie chujowo na nim poradzili.
Battle.
So you might be going for a fire sorceress, for example, and decide that you want to have ancient mystical frogs helping you in some way. These are going to be things that you're going to play with to get new levels of power and unique builds that really are special to just this season.
Dzięki, Dexonie.
Every class can use every power for every build.
There is also lost witchcraft power that can be found while you're adventuring.
This is a special witchcraft power that exists outside the purview of traditional witchcraft powers.
O.
So as players progress through the storyline and they complete Whispers, they will earn a seasonal currency. This seasonal
Kurwa. Jest. A głupi jestem. No oczywiście, że przecież nowa mechanika musi być połączona z nową walutą. No tak, no przecież to się tak robi w grach mobilnych, więc dlatego dobrze byłoby zrobić tak w Diablo 4. No tak. To jest sensowne. Wszystko po prostu jest oparte o nową walutę, która teraz dropi. Ej, a ja ten układ kojarzę. Był w jakimś sezonie już był kurwa identyczny układ i w identyczny sposób wybierałeś moce. To wampiryczne moce się tak wybierało? Ja nie grałem tego gówna. To jak chuj już było. I tu jeszcze jedna główna moc jest pod reklamą. To był drugi sezon, czy pierwszy? Z wampirami, to było, nie? Nie, ja muszę to zobaczyć. Diablo 4, sezon, Piotr... Piotrek to chyba coverował, nie? Spędziłem Diablo 4. Czego się spodziewałem? Kto to wymyślił? Ten dodatek jest, sezon czwarty.
Siemanko, ja jestem Albert Maciejczak.
Który to było? Dobra, inaczej to trochę wyglądało. Dobra, to były Vampiric Powery. Czyli wybierałeś jedną z 5 mocy z takich dodatkowych ten, na które miałeś odpowiednią walutę swoją. Zobaczmy, co mamy teraz. Wybierasz jedną z 5 mocy, którą kupujesz za odpowiednią walutę. Nieźle. Ciekawe, co to daje. Co 15 sekund dostać barierę. No ciekawy jestem. No ale nie, to było już, nie?
currency is used to, one, purchase witch powers and also upgrade
Jezu. A nie, dobra. Kurwa, myślałem, że tu było z barierą.
Your witchcraft powers. An example of an Eldritch power would be a new power, Doom Orb, an ominous orb of pure eldritch energy that circles you and burns enemies with fire damage. Doom Orb gets stronger as you slay enemies and will eventually explode. Doom Orb will also launch itself at enemies if no enemies are near you. So we do have some returning fan favorites coming back in Season of Witchcraft. Players who are fans of our franchise will remember some of these powers are from Diablo.
Ej, to miał być chyba taki flashy gameplay tu pokazany. Ale potem jak wygląda Visceral Combat w Path of Exile 2, to to wygląda jak jakieś mobilne gówno, nie? Diablo. Jakie my mieliśmy niskie oczekiwania względem gier przed Path of Exile 2.
Orb will also launch itself at enemies if no enemies are near you.
Nawet jakie te efekty są brzydkie.
So we do have some returning fan favorites coming back in Season of Witchcraft. Players
Jezu, ta nowa w Path of Exile w porównaniu do tej nowej. To jest taka przepaść, nie?
who are fans of our franchise will remember some of these powers are from Diablo 3, specifically the Witch Doctor. Firebats is returning from Diablo 3. Those who have played the Witch Doctor
Kurwa. Czy ich pomysłem w tym momencie na naprawienie Diablo 4 jest recyklowanie rzeczy z Diablo 3? Z części, która was zabiła. Nie no, oni zniszczyli całe IP Diablo 3. Diablo 4 jest giga chujowe, ludzie po tym cisną, na jaki pomysł poda Blizzard? Wprowadźmy więcej rzeczy z Diablo 3 do Diablo 4. Nie, ja wam powiem tak. Na obecnym etapie zaczynam myśleć, że tym projektem zarządza ktoś, kto robi jakiś inside trading w Blizzardzie, tylko po to, żeby skapitalizować swoje zyski na tradingu, nie? To ja nie wierzę, że oni takie decyzje podejmują. Nie, to jest serio, to jest nieakceptowalne. To jest na takim niskim poziomie. Oni totalnie nie kumają. Minęło tyle, to już lat tak naprawdę, bo to Diablo jest na rynku ile? Z półtorej roku. Już 2 lata prawie minęły. To w międzyczasie jakby zespół Blizzarda zaczął grać w hack and slashe, to może na obecnym etapie by to zrozumiał, jeżeli byliby faktycznie graczami. No, ich największą konkurencją obecnie jest Path of Exile, które jest w jebanej becie i już cały gatunek zmiotło. Nie trzeba dzwonić po sprzątaczkę, bo Grinding Gear Games pozamiatało. A w międzyczasie Blizzard mówi, wprowadzamy skille z Diablo 3 do Diablo 4. Ja pierdolę.
also remember the Hex skill, the Toad of Hugeness. However, it's been reimagined for Diablo 4 and Season of Witchcraft. This is the Poison. It's been reimagined
Ej, ale oni wyjebali poprzednich kolesi w sumie, że teraz jest nowy jakiś?
for Diablo 4 and Season of Witchcraft. This is the Poison Frog Servant.
I just think it's adorable, and I want to have a murderous pet frog.
I think it's adorable. Nie wiem, to może kurwa pójście w Simsy pograć.
Follow me through Sanctuary.
Pet.
Of all the witchcraft powers, something tells me that players are probably going to be the most excited about Piranha. It's effectively
Nie, oni literalnie, stary, zrecyklowali content z Diablo 3. Ej, ale o co chodzi, że oni recyklują zawsze rzeczy z Diablo 3 i tak bardzo boją się recyklingu z Diablo 2? Ja nie rozumiem tego. Przecież każdy chce nowego Diablo 2 od nich. Grinding Gear Games to rozumie i robi grę, która jest całkowicie zbudowana na podstawie systemów Diablo 2. Przecież cała matematyka w PoE 1 i w PoE 2 bazuje na matematyce, którą wymyślił Blizzard kiedyś. Do itemizacji, do prefiksów, do sufiksów, do local buildu, do local affixów, do global affixów, no nie? A Blizzard, może to jest już kwestia jakiegoś takiego ego, że ludzie, którzy pracowali przy Diablo 2, rozstali się z nimi w jakichś złych warunkach. Może oni mają jakieś zapisy, które im zabraniają tego używać bez ingerencji. Nie wiem, nie mam pojęcia. Wiecie, to był stary Blizzard, może oni faktycznie byli wtedy jakoś nie do końca zabezpieczeni. Bo ja już zaczynam rozważać takie rzeczy, czy Blizzard faktycznie ma prawa do Diablo 2, bo podejmują tak idiotyczne decyzje, jak dosłownie mieliby zakaz wypowiadania się i tykania wszystkiego, co było związane z Diablo 2. No tak to wygląda. Recycling z pierwszej części było lepsze. Oczywiście. To już jakby z Torchlighta robili recycling, to by wyszło lepiej. Nie wiem, nie kminię tego.
a whirlwind of water and chomping piranhas
Ale przynajmniej wiemy, jaki jest nowy sposób naprawiania Diablo przez Blizzarda.
that will just shred your enemies to pieces. And yes, it does pull enemies towards it.
So players will be unlocking and upgrading their various witchcraft powers through performing headhunts. You're going to see that there's an area in the world where the Tree of Whispers has detected fugitive heads. The head rotten are there. You need to go hunt them down. When they interact with other monsters in the world of Sanctuary, best case scenario, they horrifically corrupt that monster to become a new headless form of itself.
Fajny hack and slash z 5 mobami na ekranie.
Worst case, they actually affix themselves to a monster and become a new boss-like entity that has this ancient rotting head on top of this now puppeteered body.
There is a horror in them, a sort of Frankenstein-esque monster. So they have more humanoid traits, but even stronger powers.
Like flaming swords they're going to be throwing at you, or they might be using poison axes that are hurled your way, or even shadow spears that tear up the ground. So these are going to be some new encounters that you've never seen before. As you perform various whispers in the area, hopefully you see briar you've never, or even shadow,
Zajebista ilość mobów na ekranie. Nie, patrzcie, co oni pokazują. Nie, ja nie wiem, jak można dać zapowiedź dodatku?
Traits, but even stronger powers.
like flaming swords they're going to be throwing at you, or they might be using poison axes that are hurled your way, or even shadow spears that tear up the ground.
Chyba że to są rzekomi bossowie. To są chyba rzekomi bossowie.
So these are going to be some new encounters that you've never seen before. As you perform various whispers in the area, hopefully you see briars out in the world. These are going to indicate that there's a head rotten there. If you manage to successfully take down one of the head rotten, And claim a fugitive head.
O!
This can be returned to the witches at the Tree of Whispers,
Legenda. Ej, powiedzcie mi, dlaczego oni to zakryli? To mnie interesuje. Dlaczego oni zakryli klawisze? To już wcześniej to też było tak zrobione. Jezu, tak! Patrzcie na to! Są nowe dżemy, ale to też już było. Czyli, że wkładasz dżem, który coś robi do biżuterii. Czyli recyklują content z dwóch poprzednich sezonów, znaczy skill z jakichś tam poprzednich sezonów i dodają skille z Diablo 3. Ale wiecie co, szczerze, to całkiem nieźle, bo przynajmniej trzy osie jakieś rozwoju dokładają. HP też jest zacenzurowane, faktycznie.
and you're going to get special seasonal socketables as a reward. On top of that, there will be some new whispers out there. You might have a chance to help a bewitched frog, or there might be a lost wisp that needs to care. You might
Nie no, ten ekwipunek to jak patrzysz po graniu Path of Exile, to jest tak paskudny, to jest tak mobilkowy.
seasonal
To wygląda jak gra na telefon, serio. Jeszcze brak tego Tetrisa, wszystko tej samej. Jezu. A może taki jest plan, żeby Diablo 4 finalnie przeportować na telefony?
socketables as a reward. On top of that, there will be some new whispers out there. You might have a chance to help a bewitched frog, or there might be a lost wisp that needs to find its way home.
To był pierwszy sezon, okej.
As you engage in these whispers, you're going to get reputation with the witches, as well as seasonal currency that you can use to unlock and upgrade your witch powers.
Czyli łączą pierwszy i drugi.
So we've seen a lot of great feedback from our players on what are the various features that they most want to see in Diablo 4 to make our game even better.
O! Ty, mówi o rzeczach, które ludzie chcieliby zobaczyć. Będzie density zwiększone? Będą loot filtry? Myślicie? Będzie nakładka mapy? Feedback. Też kocham to słowo.
One that's come up quite a few times is an armory. When you save a build in the armory, it's going to take a snapshot of everything currently on your character. Skill tree, Paragon boards, your glyphs on those boards, and all of your gear. Players will be able to access the armory UI from any major city.
A to było.
You're going to be able to pursue multiple different builds on one class at the same time.
Ty, ale to było chyba w grze, nie? Że zmieniaj sobie buildy. Były takie armory, czy nie? A teraz dodali, że to wszędzie możesz zrobić? To było w trójce. Aha.
This can be pretty cool when leveling up, but it's especially fun once you get into the end game. At that point, whenever you find a cool item that, oh man, this is really strong,
W sumie to prawda, co by miało być w item filtrze? Item power, no.
but not for the build I'm running right now. Oh, but you can still use it. You can still save out separate sets and try to pursue getting really powerful setups of very different versions of your class at the same time. I am excited of what it could feel like to constantly be swapping between these different builds and seeing which one is the most powerful.
I'm excited for people to just immerse themselves in the season.
Me personally, I'm very likely going to be running a companion druid build with the Grow Power to have a giant werewolf army.
Hell yes.
Zajebiście wygląda ta gra.
We have a quest line that is different and emotionally gut-wrenching.
Znaczy żartuję, nie? Wygląda jak gówno.
New witch powers, fugitive heads, new whispers.
Really interesting bosses that have unique attack patterns.
New uniques, Legendaries, and new runes for Vessel of Hatred players.
There's a lot to try out here, some builds that have never been present before. I'm excited to see what players do with it.
Dobra. Mnie nie przekonało, nie? Jak coś. Jakby się ktoś zastanawiał, czy mnie przekonało. Nie. No ale deweloperzy cały czas powtarzają, że są excited i są excited i są excited. Więc może faktycznie, kurwa, zadziała? Jeżeli oni są podnieceni, to może faktycznie będą. I'm excited. I'm excited.